Witam was serdecznie z upalnej Dżakarty. U sąsiadów coś się dzieje, będzie segregacja puszek metalowe od aluminiowych. Tam pani robi pranie. Temperatura znośna, ale robi się gorąco. Pora sucha wraca. Będzie upalnie, dlatego trzeba napawać się jeszcze błękitem nieba. Dzisiaj trochę zachmurzone, ale humidity trochę słabsze. Idę trochę posprzątać, trochę. Idę posprzątać trochę w sklepiku, trochę idę posprzątać, trochę i trochę. Idę posprzątać w sklepiku, poukładać. Miesiąc tam nikt nie będzie zaglądał. Także trochę mnie czeka, <laughs> trochę sprzątanie mnie po prostu czeka, ale nie chcę wszystkiego robić w jeden dzień, bo chcę sobie to rozłożyć na parę dni, posprzątać, zamknąć i spokój, cisza. Z kronikarskiego obowiązku rzućmy okiem na budowę. A na budowie jeden człowiek na budowie i zobaczcie, jak robota idzie, nie? Także pozdrawiam was serdecznie, zapraszam na odcinek. Jeśli coś ciekawego podzieje, to oczywiście nie omieszkam tego skamerować. Pozdrawiam i zapraszam. Już jestem. Jaki plan na dzisiaj? To na razie półki to zostawię. Najważniejsze jest zrobić tutaj, gdzie kuchnia. Tutaj, gdzie kuchnia, najważniejsze jest zrobić porządek, popakować te wszystkie do boksów. Te wszystko to poprać w chlorze, wrzucić do chloru, odchlorować, te szmaty powywalać, te ciuchy, te dilowskie ciuchy pochować do woru, te śmieci takie, co on tam pozostawiał.
Też wywalę. Nie ma sensu tego trzymać. Tutaj też ma jakieś ciuchy jeszcze, także wszystko to pochowamy, żeby po prostu nie leżało i nie gniło tutaj, nie? No musiał chłopak jechać, no nie miał wyboru. Wolał jechać do domu, jak męczyć się tutaj ze mną, tak czy inaczej. Trochę wywietrzymy, światło możemy zgasić. Trochę wywietrzymy, niech się tutaj przewietrzy. I zabieramy się za robotę. Sprawdzimy jeszcze. Działa, działa. Okej, za robotę się zabieram. Jestem może w 1/4 drogi z tym sprzątaniem. Tam już ten kibel cały ogarnąłem, posprzątałem, te ciuchy mu powiesiłem w workach takich, żeby w razie jak wróci, to sobie je zabierze, albo brat mu je zabierze. Jeszcze tutaj ten cały fyrtel. Ale najpierw wszystko to robię płynami takimi, wiecie, odkażającymi na jakieś dziadostwo. Bo widzę, że te całe ściany, zobaczcie, on tutaj mieszkał, mu się lęgły te... <laughs> A nic z tym nie robił, nie? To są te ćmy, ja już wam kiedyś robiłem. Robiłem wam kiedyś cały filmik o tych ćmach wam zrobiłem, jak chcecie, to możecie gdzieś poszukać. Dlatego wszystko jest odkażane. Cały ten no, bajzel jest odkażany, także dobra, czas na herbatkę. Herbatkę mam zrobiono. Z jaśminem. Herbatka z jaśminem. Woda została, trochę napoi pozostawało. Te chrupki zostały, nie wiem co z tymi chrupkami. Szachy zostały, nikt nie chciał grać w szachy. To zostało, to trzeba wszystko umyć. Chłodziarka działa. Także później może jak mi się coś wyckni, to zrobię wam jakieś <clears throat> opowiastki albo podsumowanie. Coś mi na gardło zachodzi. No. Zobaczcie na ten numer. Zabierałem go do lekarza. Zabierałem go do lekarza, żeby chłopak zdrowiał, żeby tego. Dawali mu tabletki, a tabletki tak jak były zapakowane, Tak tych tabletek w ogóle nie używał. Zobaczcie. Użył dwie, poczuł się lepiej i przestał używać tabletki. Zobaczcie, ile kasy niepotrzebnie wywalone w błoto. A on chory. On chory, bo nie stosował się zaleceń lekarza, jak nie brał, na przykład zobaczcie, wziął parę tabletek, poczuł się lepiej i już przestał brać tabletki. Tutaj oni mają tak nagminnie, a później choroba wraca ze zdwojoną siłą i organizm nie jest, znaczy jest uodporniony na antybiotyk, no dajmy na to, przez to, że tak się robi. Jeżeli jest antybiotykoterapia, lekarz powiedział 7 dni, robi się 7 dni, obojętnie czy się czujesz dobrze, czy niedobrze, 7 dni się robi. A tak on robił tylko tyle, żeby poczuł się lepiej, a za 2 tygodnie znowu byłem z nim u lekarza. Masakra. Zobaczcie, co tu znalazłem. Kalaruch. To tylko dowodzi tego, że po prostu za małą wagę przykładałem do tego, żeby gościu tutaj sprzątał. Teraz jak założę jakiś biznes i zatrudnię kogoś do tego, to będzie sprzątał, latał na szmacie. Tym bardziej, że tyle czasu było wolnego. Zobaczcie, jaki syf. Z nudów by sobie posprzątał. Kalaruch dostał trutki, bo ja tutaj wszędzie trutkę, taką w płynie trutkę w tych kątach porozlewałem. Taką trutkę w płynie. Tutaj mam jeszcze. Po sprzątaniu, jak się wszystko wysprząta, i wszystko wyschnie, czyli jutro albo pojutrze, to jeszcze tą trutkę w kąty po prostu, no, w kąty wyleję, chociaż jedzenia tutaj już nie ma, sama chemia, jedzenia praktycznie nie ma, kawa, cukier, jedzenia nie ma, także karaluchy nie będą przyłaziły, bo nie będzie po co, nie będzie jedzenia, nie ma żywności, to nie będzie kalaruchów. No i to jeszcze tylko to, na dzisiaj jeszcze tylko to, tu już jest cała sekcja jest wysprzątana. Cała sekcja jest wysprzątana, ten stół jest wysprzątany, schowany jest ten maszynka do, jak to się, do pieczenia chciałem, do gotowania. Jeszcze zrobię tylko tam za tym zlewem, gdzie ten karaluch, zrobię, odkażę wszystko i będę na dzisiaj się zmywał. Jeszcze może zobaczymy, co tam sąsiad robi. Hello, boss! Jeszcze zobaczymy, co tam sąsiad, bo oni gdzieś tam coś kują. W tej chacie będzie sprzedawał.
A, tutaj coś robią. A patrzcie, wyburzyli tutaj tą ścianę. Tutaj była ściana, pamiętacie? Wyburzyli ścianę i coś tu kombinują. Dobra. Jestem z powrotem, zobaczcie, ten fyrtel już jest wysprzątany, wysprzątany i wysterylizowany chemią i różnymi innymi dziadostwami. Teraz by można było coś gotować, no nie? Dobra, ja się odpycham do domu. Muszę się jeszcze przebrać, to wszystko pójdzie do spalenia, żeby nie przenosić do domu jakichś jaj, jakichś pasożytów. Dajmy na to. Dobra, ja już przebrany. Zobaczcie, co znalazłem. Znalazłem mojej mamy. Moja mama z Polski mi przysłała specjalnie. Moja mama z Polski mi przysłała specjalnie do wycinania pierogów. To muszę zabrać ze sklepiku i to będzie moja pamiątka taka, jak będę gdzieś zakładał jakąś kuchnię, to będę miał wycinaczkę do pierogów. Jak to się nazywa? Pierogarka? Piergownica? Pierownica? <laughs> To zabieram oczywiście. Dzisiaj mają mi jeszcze przywieźć towar, będę robił paczki dla zakładu pracy, także paczki dla zakładu pracy jeszcze tutaj będę robił do czasu wygaśnięcia umowy. A tymczasem borem lasem pędzę do domu coś zjeść, się wykąpać i już się przebrałem w ten, tamto muszę poprać wszystko. Wszystkie ciuchy. A zobaczymy, co jeszcze dzień dzisiejszy przyniesie. Jeżeli nic, pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia, dzięki, że jesteście. Najważniejsze, że mam pierogaczkę. Trzymajcie się ciepło, hej. Hello.
Makan.
Makan, yes. Selamat makan. Selamat makan. A, sąsiad przerabia, widzicie? To jest ten sąsiedni budynek, to jest ten sąsiedni budynek. Tutaj było przegrodzone. Tutaj było przegrodzone takie przepierzenie. No i teraz pan tu przerabia. Prawdopodobnie ma jakiegoś klienta. Ma jakiegoś klienta i tutaj widzę, pan przerabia łazienkę, domurował. Zrobił po prostu łazienkę tutaj. A tutaj było to te pożyczki, pamiętacie? Tutaj były te pożyczki. Tutaj tak jaśniej i przestrzenniej przez to, że jest ta duża, przez to, że są te duże wrota, nie? I na pewno mniej kurzu i mniej hałasu było, bo było to wszystko szczelnie zamknięte niż u mnie. No ale ściany i sufit to jest to samo. Także pan sobie tutaj zjada śniadanko, to było tak przepierzone tylko tymi płytami. Dobra, my się odpychamy też na śniadanie. My się odpychamy też na śniadanie, na lunch w sumie i będę czekał, kiedy ten towar przywiozę. See you, bye, mate.
No, także tyle widzicie. To na razie na śmietnik, a później jeszcze więcej tego wszystkiego się... To jest to, co Dillah nazbierał, nie wiadomo po co. Szampon dla kotów, który mi ukradli, tak czy inaczej. <laughs> Dobra, nie, pozdrawiam, pędzę, bo nie wiem, o której przyjadą z towarem. No i ten prosty murek, nie? Podajcie na dzisiaj na śniadanie mistrza. On będzie w tle trochę słychać, będzie tą pralkę. Własnej roboty pasztet, pomidor, bycze jądra, nie, bycze bawole serca, rzodkiewka i do tego świeży ten czosnek i jaje. To jest śniadanie mistrza. Jakby my w domu byli. No jeszcze kawałek ryby, ale kawałek ryby to już wpałaszowałem.